Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Might and Magic 9. Skończyliśmy ostatnio na tym, że pokonaliśmy grupę nieznośnych wampirów i możemy się udać dalej w stronę naszego celu, to znaczy mieć lisza. A jak? A jak? Byleby się udało. Ładuj się, ładuj, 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 ładuj. Trochę mi katar dzisiaj dokucza. Nie wiem dlaczego, skoro przeziębiona nie jestem. Jest trochę zimno, to prawda. Ale bez przesady, bez przesady. Teraz tak, gdzie ja mam iść? Zawsze miałam taki plan najkrótszej drogi z możliwych. On chyba szedł właśnie tędy, tu. I tu jest ważna rzecz, tutaj jest ważna rzecz. Spokojnie, już tam idziemy. No i musimy wszystko pokonać. Co żywe, co martwe, co jest półżywe, półmartwe, wszystko. Co ja chciałam to? Aha. Tutaj gdzieś ktoś jest. Ktoś tu jest. Nie widać go, ale on tam jest. A nie, chyba on jest wyżej. No, to dobrze. Ale tutaj jest. O, niedobrze. O, niedobrze, o, niedobrze, o, niedobrze. Byleby się nie zbliżali zbytnio. To będzie okej. Zostawcie mnie. Co ta moja drużyna tak się zwleka z rzucaniem zaklęć, no. Nie są jacyś przepotężni, ale jak będziemy tak się wałkonić, to nas zabiją. Wielki lisz. No i dlaczego ta druga mi ciągle ginie? To jest... No nie wiem, jakieś zrządzenie losu. Taka słaba jest niemożliwe. No bo jeżeli wydaje wam się, że ci dwaj byli silni i nadal są, bo on jeszcze wstaje, ale jakiś mały się zrobił. To wcale nie są tacy silni. Buf. No mi się mana kończy. No, no, on ucieka. Chodź tu, gdzie cię niesie, no. A zresztą spadaj jak musisz. Tego wcięło. I bardzo dobrze. Już go nie wcięło. Mógłby tak zostać już. Jak już mu się tak zachciało. No tak. Musiało się tak skończyć. Wiedziałam. Zaraz mi druga zginie. Czekajcie chwilę. Jeszcze chwilę, zaraz zginie. Zobaczcie. Tamten nie wyjdzie. Teoretycznie tak mi się wydaje, że on nie wyjdzie.
I tak zabiję tego, to on tam zostanie, czyli będziemy mieć zielone albo żółte, no jedno z dwojga. No proszę, no bo ile można. Nie ma żadnego eliksiru. Trochę many mi potrzeba, żeby rzucić zaklęcie leczenia. Ale chyba go nie mam. No trudno. Bo chciałam właśnie uzdrowić naszą tę drugą, no trudno. Zacięło go, zacięło go. Mohoho. Ej, trafiam za 48 czasem. Bardzo rzadko, ale czasem może. Dobra, dobra, niech stoi, niech stoi. Coś go poruszyło. Czyli go boli. O, tak. Nie żyjesz. Nie żyjesz! A teraz zapiszę grę. Mamy zielone, jak widzicie. Tamten się ukrył, no ale zaraz zginie. No co ja nacisnęłam? Okej. Ho, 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 idziemy spać. Idziemy dalej. No, o. Co, różdżka pocisków ci się zepsuła?
Nie mogę tego naprawić.
To smutne. Okej. On tu jest. Tam się schował. Tam nikogo nie mam? Chyba nie było nikogo tam. Albo i nie wiem. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Tam nikogo nie było? Nie. Nie żyjesz! No dosłownie nie żyjesz. Spoko. Jesteś sam, bezbronny, słaby, do niczego, fuj, brzydki włochaty. Ho, ho, i co mi zrobisz przez stół? No co mi zrobisz? No co? O, co mi zrobisz? Ho, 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 ale fajna zabawa. No. No gdzie cię znowu niesie, no? Boi się mnie. Taki, z taką czachą. Ha! Gleba! No nie, znowu o, zapomniałam. Trudno. Chodź. I tak jesteś sam. Niestety, nawet jak raz padnie, to potem się jakby respawnuje i jeszcze raz musi paść. Więc na nic nam coś w tym stylu, że będziemy czekać. Prześpimy się w trakcie, no on tak potem znowu wstanie. No, no. Ale jeżeli chcecie wiedzieć, to takie to uciekanie jego jest bardzo przydatne. Bo, znaczy, akurat on to jest nieważny. Ale jak trafimy na taką silną naprawdę postać, to będzie nam niezbędne. Potrzebne nam są tylko, znaczy potrzebny nam jest tylko jeden, ale my weźmiemy dwa. Zawsze wolę mieć w zapasie jeden, można go potem chyba sprzedać. Już nie wiem. Coś było, już nie pamiętam. Coś tu było, coś tu było, coś nie było. <laughs> A, tu właśnie składniki. Wiedziałam, że coś zapomniałam. Okej. Czyli mamy już dwie podstawowe rzeczy. Słoik oraz te składniki. Miesza się je chyba w innej sali, no. Gdzie to mogło być? Na górze czy na dole? Nie pamiętam. Prześpię się jeszcze raz. Przydałaby się mana.
Aha. Spojrzę na stoper, okej. Okay. Jeszcze raz zapis. Idziemy dalej. No póki co nie będziemy ani w górę iść, ani w dół, więc możemy iść spokojnie do przodu. Bez wahania. Oj, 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 ten przeciwnik jest mi bardzo niemiły, jest mi bardzo nieprzyjemny, zamknij drzwi! Nie! No, no, it's so bad, it's so bad. Powiedzcie mi, że on nie potrafi tu wejść. Błagam was. Nie chcę z nim walczyć. Za żadne skarby tego i innego świata. Znaczy, nie chcę z nim walczyć i z innymi naraz. Chcę tylko z nim walczyć. Już nas zapomniał. To dobrze, że nas zapomniał. My też o nim zaraz zapomnimy. To wcale nie będzie dobrym rozwiązaniem. Wstawaj, chodź. Tak, tutaj w tej lokacji będę tak cały czas wymijać, próbować zabić kogoś. Wyciągając pojedynczo i takie tam. Niestety musicie mi to wybaczyć, ale wiem, co mnie czeka. I ci, którzy znają tę grę, też wiedzą, co mnie tam czeka. Ci, którzy jej nie znają, mogą się domyślić, że wcale tam nie będzie prosto. Skoro uciekam przed jednym czymś, to zobaczycie, przed czym uciekam. On tutaj jest. Ja go widzę, ale nie widzę. Gdzie jesteś? Pewnie jest za mną, tak? Nie, gdzie on jest? Nie mam żółte. Gdzie go wcięło? Tutaj jesteś. Jezu, gdzie on jest? Boże. Gdzie go? Jeża, gdzie go wcięło? Nie, to nie on. Gdzie jest? Zaraz mnie zaatakuje, nie wiadomo skąd. Wow, gdzie on jest? Dagryl, spaduwa. Gdzie jest to przeklęte oko? <laughs> Zniknął. Ale on tu jest. On tu gdzieś jest. Ja go nie chcę widzieć, znać nic. A to, że zniknął, wcale nie jest miłą wiadomością, bo jeżeli zniknął, znaczy, że on gdzieś jeszcze jest. Tutaj chyba jest. A że się tam coś jest, nie wiem co. Już nie pamiętam dokładnie wszystkich przeciwników, jakich spotykamy po drodze. Uff. Nie lubię tego miejsca. Jest tutaj. Nie! O, nie, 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 mówiłam, że tam jest. No, wow, wow. Uciekać, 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 uciekać. Uciekać, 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 uciekać. No sam jeszcze taki silny nie jest, chociaż nie będę go lekceważyć, bo ja go nie lubię.
Tamten się zaciął, niech tak stoi. Do końca świata. No, obudził się. Dagryl, padaj, gdzie on jest? Dagryl! Spadaj! Bo to się źle skończy. Nie pamiętam, czy on potrafił nas paraliżować. Wiem, że jeden typ okulusów jest w stanie nas paraliżować, co wcale nie jest pocieszne. Dajże mi chwilę. Leczenie. Ile to leczy? 33 punkty życia, zawsze coś. Jeszcze jedną rzecz rzucimy. Dobra, spoko. Damy radę, jest. Już pada, już pada, już, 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 już pada. Już pada! O, padł. Ale będzie emocji w tej lokacji. No znowu boska interwencja, no do jasnej, ciasnej.
Zostawmy to! Nie
Dobra, dobra, zostawimy kiedy indziej. Przyda nam się kasa, wiedzcie o tym wszyscy. Potem trzeba będzie trenować, a to będzie bardzo kosztowne. <gasps> A ty? Ej, ja tego... A on chyba nie w tej lokacji się w ogóle znajduje. Te białe to nie tu. Ale spoko. A dobra, zemdlała, to nieważne. Może mdleć. To chyba te właśnie jedne z prostszych. Nie pamiętam już, które są trudne, które są łatwe. Był prosty, skoro tak szybko poszło. No, no nie, no co za... Bo... Nie chcę mi się z wami zadawać, sorry. Nie chcę się spokojnie przespać. Jakiś widzi mi się. No, teraz jest dobrze. Bu, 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 bu.